O Jezu, o Jezu.
I chłopaki, wiecie, w ogóle
No.
słyszałem, że komendant kręci jakiś biznes technologią komputerową.
No dobra.
Sprzedaje jakieś IP. Ja bym się zainteresował tym tematem.
Musimy wykraść bardzo ważne informacje na temat i...
Komendant ma coś wspólnego z wojskiem? Ja pierdolę. To się zaczyna robić coraz bardziej pokręcone.
Dokładnie. Przygotujcie się na przygodę waszego życia.
Dobra. Gdybyśmy nie przeżyli, pamiętajcie, że was kocham, bracia.
Jazda!
My ciebie też.
Na pochybel skurwysynom!
Panowie,
Morelowy postrach!
Jebać psy!
zapnijcie pasy, zapnijcie pasy.
Au!
Jedziemy, jedziemy.
O kurwa!
Jazda! O!
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
Ała! Ała! Ała!
Widzicie tą wieżę? Tam na szczycie.
No.
No.
Tam na szczycie musi być baza IP.
Te miasto to jest jedna wielka projekcja. Jesteśmy zamknięci w labiryncie sztucznej inteligencji.
Ciszej. O kurwa.
O kurwa, cały czas nas widzieli.
O kurwa.
Wiemy, gdzie są przetrzymywane dane.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Chłopaki, na samej górze jest wielki guzik.
Kurwa.
Wiecie, co to oznacza? Bomba atomowa.
O kurwa.
Mamy dostęp do najgroźniejszej broni na całym świecie. Pytanie, co z tym zrobimy?
Na początku zniszczmy wszystkie IIP, które zostały skradzione, a następnie wysadźmy te złe miasto.
Musimy wykasować IP z systemu.
Napiszmy do komendanta.
Może napiszemy tak. Mamy twoje IP. Albo się tu zjawisz, albo o kurwa. Tutaj. Ta mapa. Zobacz silny.
No.
Ja widzę.
Im większy jest punkt, tym więcej IP jest w danym miejscu.
Dokładnie.
Peter, napisałeś już do komendanta?
O, słychać syreny. Te. Panie komendancie, już wszystko wiemy. Znaleźliśmy pańską tajną bazę znajdującą się w bazie wojskowej. Ponadto mamy pańskie nagie zdjęcia. Znaleźliśmy również dowody na pańską współpracę z Illuminati. Jest tutaj również wielki czerwony guzik w nawiasie Apokalipsa. Żądamy rozmowy i pańskiego zjawienia się tutaj. Ma pan 5 minut na odpowiedź.
O kurwa.
Gdzie ten komendant?
A jeszcze sobie opierdolę.
Komendant Sonny Rightwill, czy słyszycie mnie?
Wejdź na górę w tym momencie, masz być sam.
Gdzie jest wejście? Gdzie jest wejście na górę? Musicie mi zagwarantować, że mojemu życiu nic nie będzie zagrażało, zrozumiano?
Pochodź wokół wieży. Nie będzie nic zagrażało, jeżeli warunki będą spełnione, panie komendancie.
Spokojnie.
Dobrze, gdzie jest wejście? Dobrze, jestem. Kurwa, na górze.
Oj, chyba było oszukiwane na testach policyjnych.
No to
A jeszcze wyżej.
Sprawnościowych.
Panie, ma się swoje lata. Jaki jest wasz plan tutaj?
Proszę stanąć tutaj, na środku. Zaświeć mu latarką w oczy. Driver, nagrywaj to. Panie komendancie, Sonny Rightwill, czy to prawda, że dnia 22 marca roku 1995 był pan nagi na plaży nudystów?
pan stanie normalnie.
Którego roku?
1995.
To są pomówienia, broń Boże.
Hiszpan. Mamy na to zdjęcia, nie kłam, nie okłamuj nas.
Nie. To
Mamy na to dowody. Mamy na to dowody. Nie kłam.
było w Vice City. To było w Vice City.
Czy to prawda, że twój przodek, który żył w roku 1000, współpracował z templariuszami?
Nic o tym nie wiem. Illuminati, Illuminati,
O kurwa, on jest opętany.
Ja pierdol, diabeł, diabeł wcielony.
Illuminati.
Diabeł wcielony.
Jego przodek na pewno.
Panowie, mieliśmy rację.
Mów, gdzie jest święty Graal w tej chwili.
Tutaj Bóg Illuminatów, reptylianie, chromosom
Mów, gdzie jest święty Graal. Mów, gdzie jest święty Graal.
Kurwa, przestań!
350. Chromosom 350 x 550.
Panowie, nie mogę. Ja pierdolę.
Nie daj się temu
Gdzie jest
Ja
opętać,
święty Graal? Gdzie
pierdolę.
driver.
jest święty... Zaświeć mu w oczy, zaświeć mu w oczy,
Przemawiam przez ciało komendanta Sonny'ego
Ja pierdolę.
zaświeć mu w oczy.
Rightwilla. Przemawiam przez ciało komendanta Sonny'ego Rightwilla.
Wypal go, wypal mu oczy, wypal oczy demonowi.
Duszo nieczysta, odejdź!
Gdzie jest święty Graal?
Wiecie, że jak najlepsze
Duszo nieczysta,
Gdzie jest
wiecie,
odejdź!
święty Graal?
dorobić.
Gdzie jest
Szybko, duszo nieczysta,
Palicie się,
święty Graal?
odejdź!
palicie się.
Mów, mów.
Odejdź!
Idź.
O Jezu.
Udało się go wypędzić.
<coughs> O ja pierdolę, coś tu się stanęło.
I tak jak mówiliśmy.
Rozmawialiśmy z twoim przodkiem. Już wiemy, gdzie znajduje się święty Graal.
To jaki święty Graal? Przecież Hitler przez tyle lat to z tego szukał. Gdzie jest?
Słuchajcie.
Ty, słuchajcie, panowie, my możemy na tym zarobić.
Ja wyczułem, ja wiem, że to była zagadka. Ten przodek powiedział, że ten cały
Dawaj to kosę.
gołąb w jego biurze to święty Graal.
O kurwa.
Nie.
Nie kłam.
Mój ćwirek?
Oddawaj.
Mój ćwirek?
Gołębia.
Powiedz nam, do czego są ci potrzebne te całe IP.
Dawaj tu kosę. IP to jest integracja publiczna.
Rozgryźliśmy się.
Zależy mi na tym, aby integrować wszystkie osoby publiczne.
Już wiem, co to jest. Chcę ogłupić tłumy, żeby później poszli z nim tą drogą nieczystą. O kurwa.
Dobrze.
Bez żadnych głupich sztuczek. Proszę dawać ćwirka do radia.
Dobrze.
W tej chwili.
Tu użyję tego telefonu. Union 01 do Golden Eagle 01.
Wyznaj nam całą prawdę.
Powiedz mi.
Już nie musisz kłamać. O kurwa.
O kurwa.
Mieliśmy panowie rację.
Ćwirek to święty Graal. Jego miejsce jest w Jerozolimie.
Dobra, panowie.
Musicie się tam udać. Słuchajcie, mi też zależy na tym wszystkim.
Dlaczego to przygarnąłeś?
Ja widzę.
Dlaczego to przygarnąłeś?
Przestań się bawić tą kosą.
Posłuchaj, nas nie omamisz. Już się rozpracowaliśmy.
Słuchaj, ja chcę wam pomóc w tym momencie, tak?
Nie będziesz nas kontrolował.
Ja w tym momencie chcę wam pomóc.
Dobrze, panie komediancie. My sobie to sami załatwimy.
Tutaj Altair, władca wszystkich umysłów.
O pierdolę.
Słuchajcie mnie wszyscy, słuchajcie mnie wszyscy.
Nie, spokojnie.
Wchodzę w waszą podświadomość, wchodzę w waszą podświadomość, wchodzę w waszą podświadomość.
Musimy z nim walczyć. Musimy z nim walczyć. Walczcie z nim. Walczcie z nim.
Chwyć się latarki, to ci pomoże, szybko,
Walczcie z nim.
Wszystko, co wymyśliliście sobie w głowach, jest
strachu. Martin, chwyć się
Nie
nieprawdą.
latarki.
zawładniesz nami. Nie zawładniesz nami.
Oszukali was asasyni Creedzi. To wszystko przez asasynów.
I
W imię Beliara, Innosa i Adanosa wypędzam cię, Altairze, z ciała komedianta.
Nie będzie tak łatwo. Nie będzie tak łatwo.
powiedzmy sobie szczerze. Przyszedłeś tu tylko po to, żeby pocałować silnego w dupę.
O kurwa.
<coughs> Co tutaj się znowu stało?
Wejdź.
Żądamy ćwirka i samolotu do Jerozolimy. Musimy uratować ten świat.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Jeżeli do dnia jutrzejszego nie dostarczymy świętego Gralu do Jerozolimy, to cały świat się zapadnie. Wpadniemy w czarną dziurę.
Tutaj Bóg Wszechmogący. Widzę, że chcecie pomóc temu miastu.
Wszechświat zostanie zniszczony.
Widzę, że chcecie pomóc temu miastu. Zrobię tak, że komendant da wam ten samolot.
Trzymajcie się latarki.
Jednak nie możecie użyć go do celów terrorystycznych. Musicie go później odstawić. Czy zrozumieliście to, moi podopieczni?
Tak, Panie Boże.
Zrozumieliśmy, Boże, zrozumieliśmy.
Teraz pomódlcie się wszyscy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dziękujemy za wysłuchanie. Świętego.
Módlmy się.
Niech żyje czarna pała sprawiedliwości.
Bez tego.
Amen.
Bo ciebie nie omamił.
Zostaliście teraz opanowani przez Boga czarnej pały sprawiedliwości. Przyrzekliście na
Odpalaj
Trzymajcie się
amen.
latarkę, odpalaj latarkę.
latarki. Szybko latarka, trzymajcie latarkę.
Wasze głowy zostały
Jestem za późno.
Latarka, latarka, latarka.
opanowane. Ta latarka już nie zadziała.
Nie widzę jej. Nie widzę jej.
Wszyscy razem, szybko, pieśń bojowa.
Powiedzieliście amen.
Silny, silny, gdzie jest
Szybko.
Pamiętajcie,
Bo...
latarka?
razem się nie damy.
Ameno.
Szybko tutaj, trzymaj się, Martinie, trzymaj się.
Jebiemy wespałemi, razem się nie damy.
O kurwa, o.
Jezus Maria.
WDP, JP 100%.
Ameno, ameno, ameno,
JP, jebać psy, pucuj się komedia.
Jebać psy.
Policję, ten kto trzyma, na zawsze jest przegrany.
Jebać psy.
Bo w moim sercu tylko Mokotu.
Jebać policję, jebać czarną pałę sprawiedliwości.
Jebać tych, co za plecami sieją ferment. Au!
Nie zawładniesz nami. Czekamy na samolot i ćwirka.
Pieniądze 01, poproszę podstawić jeden samolot.
Odmawiam, wszystkie są zajęte, wszystkie są w locie, jest wielka burza, tornado, wybuchł wulkan na Syberii.
Proszę po raz ostatni. Żądamy złotego gralu, czyli ćwirka. Oraz samolotu, którym polecimy do Jerozolimy i uratujemy cały świat. Chce pan mieć cały świat na sumieniu?
Ale to jest jedyny raz, kiedy mogę użyć takich swoich możliwości. To, co tutaj się wydarzyło, zostaje tylko i wyłącznie pomiędzy nami. Nawet moi ludzie, nawet moja policja nie będzie wiedziała, co tutaj się wydarzyło, zrozumiano?
Zrozumiano.
Rozumiemy.
Dobra, panowie, jeszcze jedna rzecz. Te nagie foty usuwamy, tak?
Tak?
Już, proszę, proszę panie komendancie. Tutaj na pendrive zostały one zgrane.
Dobrze. Słuchaj, jak znajdę gdzieś kopię, wyślę wojsko z hydrami.
Seksownie pan wygląda bez ubrań.
A co ty, ciepły jesteś?
On jest kurwa ciepły, panie komendancie, proszę wydać rozkaz egzekucji.
Mam kobietę.
<laughs>
Słuchajcie, jak se polezicie, róbcie z nim co chcecie. Ja nic nie widziałem.
Lecimy. Przygotujcie się na przygodę swojego życia.
O kurwa.
Lecimy do Jerozolimy, panowie.
Panowie, szykujcie się na beczuszkę.
O kurwa.
Ui!
Zobaczcie, czy gdzieś ćwirek jest w środku. O, leci obok nas, patrzcie, leci obok nas, ćwirek. Ćwirek, leć za nami, za nami, leci za nami. Uratujemy cały świat.
Po prawej. Po prawej. Widzę coś. Chyba Jerozolima.
Tak, jesteśmy na miejscu.
Tak jak czytałem w Biblii. Piękne miasto. Myśleć, że to tutaj się wszystko zaczęło.
Podchodzimy do lądowania. Ja pierdolę.
O kurwa.
Pozwolę sobie zaśpiewać ostatnią pieśń. Bo w moim sercu tylko Mokotów.
O kurwa, Peter.
Ja pierdolę.
Uratowaliśmy cały świat.
Cały świat.
Gratuluję, panowie. Należy wam się medal za postawę obywatelską. Honorowe medale dla was.
Chwileczkę. Może komendant dołączy do wspólnego zdjęcia. Niech pan komendant tutaj podejdzie. Ustanie tak jak my. Silny ty też.
Silny.
No.
Silny, kurwa, wszystko zepsułeś.
Chyba.
Schowaj to, schowaj to. Dobra. O, teraz jest dobrze.
No to ja firmóweczka.
Uśmiech. Znaczy no, komendancie.
JP!
Cheers! Co?
No ten, no tak mówią u mnie przy zdjęciach.
No. Jak mówią.
No jakoś tam, coś tam, no wiecie, jako tam.
Takich obywateli potrzeba w naszym mieście.
Zrobiliśmy to, chłopaki.
O, kurwa!
O.
O, chłopaki, złamałem nogę, dzwońcie po karetkę.
Pamiętacie, jak silny mi zajebał baseballem dwa razy?
I powiedzieliśmy sobie, że zawsze będziemy razem.
Nie panikuj.
Nie możesz teraz odejść, silny.
Silny, bądź silny.
Kochamy cię. Jesteś jak nasz brat. Nie rób nam tego, proszę cię. Nie rób nam tego. Proszę cię, nie odchodź.
Proszę go uratować.
Pomocy! O, oj, medyku.
Pomocy.
Medyk!
Proszę go uratować.
Medyk, pomocy!
Gdzie oni są?
Widzę cię, Majka.
Nie ma ich wtedy, kiedy ich potrzebuję.
<laughs> Widzę cię, Mike. Chodź, wsiadaj szybko, wsiadaj szybko, jedziemy pod komisariat. Muszą tam być.
Komisariat.
Już, już niedługo będziemy silni. Już, już.
A pamiętacie,
Ostatnia prosta.
jak zrobiliśmy pierwszy napad i zatrzymali nas? Siedzieliśmy razem w więzieniu i Silny powiedział wtedy takie mądre słowo. Jebać policję.
Boże.
Zapamiętamy to do końca życia. Do końca życia to zapamiętamy. Do końca życia.
Przestań, Peter. Wsiadaj. Wsiadaj, kurwa. Pomocy.
Pomocy!
Siądź, to się rozejrzymy.
Pomocy!
Pomocy.
Ojej.
Pomocy!
O!
Panie policjancie,
Co?
Pomocy!
pomóżcie.
Pomocy! On uratował świat!
Panowie,
Co mu się stało?
Pomóżcie mu!
zniszczyliście mi motor.
Pomóżcie mu! Pomóżcie mu!
O Jezus.
Pomóżcie mu!
Ma pan tutaj różowe dildo takie, tam był komendanta, nie wiem, co tam robiło. Wibrujące. Niech pan zagryzie. Niech pan zagryzie. Będzie bolało. Dobra. Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć, będę mu tutaj nogę nastawił. Dobra. Uwaga!
Potrzebuję napierdol.
Kurwa, psy! Kurwa!
O kurwa! Daj, silny, podtrzymam cię za rękę.
Dobra. Dobra, może pan już wypluć to dildo, już panu tutaj pomagam wstać spokojnie.
Kurwa, kto ten motor jak debil postawił?
Wy mi go przejechaliście i musiałam go jakoś postawić. Ej, ale... Co? Co?
<clears throat> Silny, nie ma czasu, chodź tutaj.
A pan to kurwa nie potrafi jeździć?
Zadzwonię do ciebie. Ty kurwa, wypierdalaj ty kurwa!
Dobra.
Ci zajebie.
Jezus.
O kurwa.
To czy to kurwa jest niemożliwe.
O kurwa.
Kurwa, Martin.
Panowie, bo się zapatrzyłem, bo ten taksówkarz nas śledzi, kurwa, cały czas. Ten pedałek, chodźcie tu.
Co on kurwa się wozi? Dawaj go na pizdę.
Pamiętajcie tego, kurwa.
Chodź tu kurwa.
Szybko, daj motor, szybko, daj mi go, potrzebuję go. Zejdź z niego.
Ale czemu?
Zaraz oddam, zaraz oddam. O kurwa, nie tu.
Dobra, zaraz oddamy.
Dobra, jedź, Peter.
Dawaj kurwa cwela.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Wysiada pan stamtąd, wysiadają panowie.
O ty kurwa gnoju. O Jezu, o Jezu.
Kurwa, nie mogłem pistoletu wyciągnąć.
Oni do mnie, oni do
Ja pierdolę.
Halo, żyjesz?
Martin, co tu kurwa robisz?
Chodź, uciekamy, chyba policja go goni.
Kurwa, Martin, spierdala.
Silny. Silny, pomóż mi, tak jak ja pomogłem tobie.
Kurwa.
<laughs> Zostawcie Petera, on uratował świat w Jerozolimie.
Ministerium. Ja rozumiem, ale oprócz ratowania świata coś jeszcze chyba przedskrobał.
Ale to ten taksówkarz zaczął strzelać do nas.
Za co musi odpowiedzieć?
Ja też tam byłem, ja nie strzelałem.
Ja rozumiem.
Ja dostałem. Jechałem na spokojnie z Peterem motorem i zaczął do nas strzelać ten pojebus.
Dobrze.
To ty! To ty nas postrzeliłeś!
Powiedzmy, że byłoby 15
Pojebańcu z
Dobrze, spokój,
napastników, mieliby.
taksówki.
spokój, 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 spokój. Dobrze, panowie, wytłumaczcie mi, co się wydarzyło.
Ja mam pierwsze pytanie, dlaczego ich nie jest trzech? To jest pierwsza sprawa.
Jak, dlaczego ich nie jest trzech?
Może dlatego, że jeden się źle
Musisz mi
Bo ich
czuje, bo go postrzeliłeś.
wytłumaczyć.
trzech było.
Więc tak, ten pan zeznaje, iż porwaliście go wcześniej.
Kurwa!
Ciuciu, dawaj pieniądze.
Ojej!
O ciuciu się, o ciuciu się, o ciuciu się, o ciuciu się.
Co?
Po prostu się przyznajcie.
No przecież, no przyznaj się, masz tą samą maseczkę dokładnie.
Dostaniecie lekką ulgową
Co?
Czerwone spodnie, czerwona maseczka z otwartymi ustami i oczami.
karę dostaniesz.
No nawet nie próbuj się nie przyznawać, bo wyglądasz dokładnie tak samo, nawet się nie przebrałeś.
To każdy sobie może wymyślić takie coś.
No, szacunku nawet do mnie nie masz.
Jakiś szyb będzie mi mówił, że mu coś zrobiłem.
Dobra.
Pierwszy raz na oczy gościa widzę, wysiada z taksówki i strzela.
Słuchaj, silny. Silny, silny. Pan tutaj w czerwonym, czy masz jakiekolwiek dowody oprócz ubioru tych panów?
Ubiór, no, <laughs> ale ubiór to jest wystarczający dowód, bo ja ich dokładnie pamiętam, no.
Łódka, morda!
Miliony.
Panu komendantowi, który pracuje na policji wiele
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
No i poza tym, chwila, chwila.
lat, mówisz, jak ma prowadzić śledztwo? Proszę pana, to jest jakiś zwykły
Proszę pana,
Ja jeszcze tutaj, panie komendancie.
cwaniaczek.
poczekaj. Niech pan pamięta, że w mieście Los Santos mieszka parę milionów obywateli. Takich jak ty to widziałem 30.
<clears throat> Kurwa, trzeba będzie odpierdolić, słuchaj. <laughs> Frajer.
Panie komendancie, jak będzie z tą licencją teraz, bo pan ją
A gdzie jest Peter?
A, Petera puśćcie też mu kaucję dajcie z 7000.
zabrał i...
Nie no, ale ty chyba nie jesteś poważny, że ty chcesz jeszcze licencję mieć po tej akcji. Ale dobra, ja nie oceniam.
No tak.
Pan komendant, mądry chłop, na pewno dobrze zrobi.
Rzeczywiście ten.
Do widzenia, dziękujemy.
Dobrze, panowie, miłego dnia.